Kiedyś się tak klali, kurwa, i grali.
A gdzie jest ten młody, powiedz mi, młody? Młody sołtysiak.
Ale nikt mi nie wychodzi tutaj na pozycję. Teraz Paulik ma
Sędzia, co jest?
No, nic nie było.
To się kładzie, kurwa,
Nie widziałeś, kurwa.
Ej, ej, stał!
Ej, młodzież!
Kurwa, ten młodziutki zajebisty. Dobra. No, patrz. O jest. Kurwa, ten kapitalnie wygląda.
Jedź, Serma, jedź!
No! Ajej!
Przerywało się, no przecież dziób!
Ajej, no! No! Ojeju! Nie, nie, to już jest. Nie, nie, to już jest. Trochę lisica. No!
To piła staje, ty widzisz to?
No.
Masakra.
No to jest dupa. A, ta piła. Wejdź!
Marek,
Dokładnie. No, no, no.
Tak, delikatnie. Musi być
No. Tak nie.
Na co mam nie zrobić?
No nie, czysto było.
Kurwa, no
Był faul, ale puścił, to przywilej.
Kurwa! Dobrze!
Dyskutować to możemy zaraz.
To jest kulturą.
Mało słoniaki pewnie.
Kurwa nie! Z niczego zrobili coś, no, niestety. Z niczego coś. Ojej, jeny. Fajnie. To wszystko przez ciebie.
Bez spalonego.
Jeny!
Ja mogę spalonego. Ja pierdolę.
Tej gwiazdy, ale żyjcie trochę tu!
Panowie, gramy!
I kartka za pysk, no niestety. Kartka za pysk. Trudno.
Kartka! W końcu, kurwa, piłkarze. No jak już jedno miał!
Trzeba cofnąć do gry, kurde.
Ej,
Jadą w drugiej połówce. Bardzo się tam kondycyjnie.
To jest sędzia, nie? Jeszcze polski, nie?
No! Ajejejejej. Kurwa, komu? Komu wejdę do zewnątrz? Dobrze. Do szatni muszę to bramę strzelić.
Nie fauluj go tam, nie.
Jasno.
Faul!
Nie, to było przed.
Ale to było na żółtą kartkę.
No jest okazja, jest.
No i na co dalej będę ci robił? Faul, no oczywiście, no jak? No, nic kurwa nowego. Takie coś będzie wszystko, jak gwizdał i za pysk kartka.
Ona was wykartkuje i będziecie grali, kurwa, w ośmiu.
I za pysk kartka.
Faul, ewidentnie faul, się kłanił.
Jak grał? No. Koniec.
Dobra, ja idę do sklepu tutaj.
Gdzie jest Paweł? Paweł!
Nic kurwa nie mów!
Ej, a czemu stajesz na rodzie chorągiewkami jak ja?
Paweł!
Kurwa, z balonikami.
Nachódź, nachódź na piłę!
O, ładna piła.
Szymon, nie w dół!
Dobra, dobra, wracaj, wracaj!
Brawo, brawo!
Dobrze!
Jedź, Bartek!
Jedź! Jedź, Bartuś, jedź! Uderz!
Brawo!
Brawo, brawo, Bartek!
Brawo!
Dobra, piła.
Uderz! A, Bartek!
Spokój!
Adam, musisz!
Doj!
Przebij, Łukasz! Adam, wróć, wróć, Adam!
Nikt nie krzyczał. Nie? Brawo, Sparta!
No.
Ręka.
Ręka, ręka, tak, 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 tak.
Kurwa, widziałeś? Ale to jest boisko takie, kurwa, chujowe.
Nie odebrał od razu. Tak.
No luk pasa się mówi.
Idź, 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 idź.
Nie, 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 tam jest obrońca.
Idź, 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 on musi zrobić błąd.
Trochę wyższy był.
Rzucaj ją, ale to przytrzyj sobie ją. Kurwa, przytrzyj sobie ją.
No boisko jest jakie jest.
No ale to przytrzym sobie ją. No nie tak.
O Jezu.
Weź.
Adam już pół!
Dobrze, ale to trzeba wejść w niego. Weź w niego. Bo on będzie...
Nie, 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 nie.
I do tyłu, tak i od razu. Po co?
No dobra.
No.
No, przyłóż piłę. No i strzelaj.
Strzelaj, kurwa.
No.
No! No!
Ja pierdolę,
Pierdolę, coś ty zrobił!
Nie wiem jak.
No nie wiem jak, no faktycznie, no.
No nie, bo tam się da.
Dobrze, dobrze. To w pysk centralnie. Siłą.
No.
No! Oj, zaraz się robi ciekawe.
Ty szmaciarzu!
To się robi ciekawe. Kurwa, pakował. Pakował.
Dobrze, brama. Kurwa, ciut wyżej. Ciut wyżej miała iść. By ją nie było.
Tego błąd, bo to...
No to trochę te aliny musi być.
Kurwa, ja w poniedziałek biorę urlop, przecież nie mówiłem, kurwa. Ja już to
Dobrze, teraz brama.
Kurwa.
Przyjmij ją.
No, śrubu to wszystko zbierał. Wszystko w chuj zbierał.
Co jest? Holowali ją. Łokciem mu wtedy grozi.
Tak! Wreszcie!
Brawo, panie sędzio! Teraz brawa, tego nie wyzywał, kurwa, nie?
Nie no.
Tak już poleciał trochę.
Dlaczego nie miał?
Nie wiem. Kurwa, nie!
Poście, kurwa, rozjebany kurwa jest!
Dobry mecz.
Strzelił i...
No i dobra, i nic nie mówi i sędzia sędzia. Nie myślę. Rzuć ją.
Nie, nie widzę go.
Rzuć ją. No. No, dokładnie, brama.
Już 2-2!
Kurwa, już byś miał 2-2, zobacz. Ładnie strzelał.
Kurwa, no nie! Jezu!
Dobra.
Ale dobrze, dobrze.
No niestety.
Kurwa, przejdzie do samotu. No nie przebieraj się na banek, ty.
To się dziwię.
Zażyczył sobie tak.
Dobra. No. Dobrze. Jedzie, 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 jedzie.
Tak.
Dalej, dalej, dalej. No weź na mój punkt.
Dobrze, dobrze, wrzutka ładna, no!
Jest.
Szybko. O Jezu, no. Kurwa, no Przemo.
No może nie gwizdał już. Ale sami to robią smród tam.
To gwizdałeś?
Tam do Bałek chyba bronią. Idziesz Bartek!
Idzie Bartek, idzie do końca!
Ej, patrzy!
Kartka za to jest, ej!
Leż, Bartek!
Leż!
Przecież to był faul!
Ty tu nie widzisz w ogóle nic!
Daję, kurwa, panie.
Tato!
Tato! Kurwa, to był ewidentny faul za polem karnym. Jakie prawo korzyści, jaka korzyść była z tego? To jak w polu?
Ej, wyszła!
To przecież piłka wyszła.
Ej, wyszła piłka za ten, co jest sędzia?
No. Wyszła piłka.
Tej! Kurwa, on nie widzi! Ty jesteś ślepy!
Ej, Sawek, Sawek.
No kurwa, łapie piłkę za tym pozwolą, bo tak gra.
Co znowu?
Nie wyskoczył nam.
Doj do niego!
Sędzia czas! Brawo!
Sędzia, czas! Czas, sędzia! 4 pokazałeś, a jest 5! Kurwa, wybija tą piłkę! Kurwa! Adam!
Mocny!
Chodź to chorokiewkę, ty łysolu, ty! Kurwa! Sędzia, czas chyba nie!
Blokuj go, blokuj go!
No duża niespodzianka, pokonaliście tutaj drużynę z aspiracjami do czwartej ligi, Spartę Szamotuły 2-1. Bardzo ładna gra. Jak pan ocenia zespół i cały mecz?
Jak ocenię zespół, co ocenię zespół? Jest walka, jest powiedzmy, że są wyniki, nie? Akurat wszyscy zaczęli trenować, więc w miarę mam zespół wyrównany i każdy chce wygrać. Każdy oddaje to, co potrafi najwięcej, więc
W zeszłym tygodniu w takim samym stosunku bramkowym pokonaliście na wyjeździe Błękitnych Wronki. Która drużyna była, że tak powiem, trudniejszym przeciwnikiem? Sparta czy Błękitna? Jakby pan trener ocenił?
z perspektywy teraz na szybko to raczej chyba Sparta była raczej takim bardziej. Miała więcej takich sytuacji, które, no ten karny wiadomo, pechowo nie przestrzelona, a tak to
Z kim gracie za tydzień? Jakie perspektywy na najbliższe mecze?
idziemy do Strykowa. No i będziemy starali się znowu grać na 100% i wygrać.
Gratuluję jeszcze raz. Panie trenerze, niestety porażka na wyjeździe 1-2 w Dusznikach. W zeszłym tygodniu było dość okazałe zwycięstwo. W tym tygodniu niestety wynik niezadowalający. Jak pan może ocenić grę swoich podopiecznych?
No cóż, chciałem podziękować chłopakom za grę, <clears throat> za wolę walki do samego końca. No niestety, indywidualne błędy w pierwszej połowie Straciliśmy dwie bramki. Można powiedzieć, że no dosyć pechowo, niefrasobliwość obrońców, gdzie już przestrzegałem przed takimi spadającymi piłkami przed 16 metr. I błąd moim zdaniem bramkarza, ale to już wynikało może z tego, że chciały po prostu jak najszybciej ratować tę sytuację. Szkoda drugiej połowy, mieliśmy naprawdę bardzo dużo sytuacji, byliśmy głową mur, przeciwnik może dwa razy był pod naszą bramką. No niestety, no jeżeli się nie wykorzysta takiej sytuacji, no niestety musi przegrać mecz, do tego rzut karny jeszcze, no i trudno. No. Gratulacje dla Dusznik, rozegrali może najlepszy mecz w ostatnim czasie, gratuluję chłopakom.
Za tydzień mecz z Patrią Buk.
Za tydzień mecz z Patrią Buk, oczywiście musimy się po tej porażce jak najszybciej odbudować psychicznie. To bolą takie porażki, bolą, bo na pewno żeśmy nie byli lepszym zespołem, byliśmy lepszym zespołem, no, nie da się tego ukryć. No, chłopacy robili wszystko, co było możliwe, aby dzisiaj osiągnąć 3 punkty. No trudno, nie udało się.
Dziękuję bardzo.